Siemaneczko, z tej strony azlaewent i w tym odcinku wam pokażę, jak dodać tutaj u góry tabelę, e, tabelę e, minut, jeżeli się zaliczyło i to się oczywiście zapisuje, e, razem z tabelą. Także zapraszam was do odcinka. Pierwsze co, no to macie w linku w opisie do tych dwóch rzeczy, e, których, e, które będą nam potrzebne. Tutaj e, oczywiście ownujemy sobie to, no bo jest za darmo. E, I tutaj też. Po pierwsze, tego się nie da się dostać, także musimy skopiować nazwę. Ale jak y, to, to już będziemy mieli, no to klikamy tutaj i potem my jak klikniemy, no to będzie to. Jeszcze sobie sprawdzamy skrypta, czy jest wszystko ok. Wait sześćdziesiąt i będzie plus jeden, na początku zero, tutaj minus value. No i wygląda na wszystko dobrze. Także teraz klikamy znowu tu i wyszukujemy tabelę. Oczywiście tutaj jest i teraz musimy ją sobie znaleźć. I tutaj na przykład ja mam, e, także ja sobie selektem sobie przesunę i dajemy tam, gdzie chcemy. Ja bym chciał na przykład e, sobie dać tutaj, a to jest nowa gra ogólnie. I dobra, teraz tutaj i minut leaderboard. I teraz patrzymy. No i znowu tutaj jest wszystko ok, jak widzimy, e, ale jeszcze, oj, jeszcze słuchajcie, zaznaczamy. Jak widzicie, no to jest wszystko skopiowane. Także teraz klikamy w play i zobaczymy, czy będzie wszystko ok. No i teraz dam wam, słuchajcie, szybkie cięcie, e, w którym po prostu wam pokażę, kiedy na mi się właśnie ta minuta zaliczy, albo ściszę wam teraz mocno muzykę i dam wam jeszcze cięcie. No i słuchajcie, minęła taka prawie minuta, no właśnie minęła minuta i tutaj oczywiście mam minutę i oczywiście jeszcze jest e, u mnie ta tabela. Także dam wam może jeszcze raz cięcie i wam właśnie pokażę, że będzie druga, a jeszcze dam jeszcze przed, kiedy będzie dwa, także no. Okej, tak teraz powinno teraz być i o, wiecie, widzieliście? Od razu nam zaliczyło dwie minuty i na tabeli też. Jeszcze tutaj damy sobie stop, jeszcze raz zagramy i zobaczymy, czy działa też. No oczywiście się resetuje, no jednak, ale no przynajmniej macie to zapisane w tabeli i każdy sekundy, i po każdej minuty będą znowu tutaj zaliczone na tabeli. Także no wszystko jest ok.
Mm, a no rejoin no to zawsze, żeby było fair, żeby potem tam nie było, że tam jakaś osoba ma tam po tysiące e, minut. Także dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się i cześć.